Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy prosto po meczu 1/8 Wojewódzkiego Pucharu Polski. Przegrywamy dzisiaj 4-2 z Concordią Elbląg, obrońcą tytułu. Są ze mną Jakub Kozłowski, Radosław Gulbierz. Panowie, kilka słów o dzisiejszym meczu.
Na wstępie chciałem bardzo podziękować wszystkim chłopakom za trud włożony w ten mecz, za zaangażowanie, bo gdzieś tam myślę, że wszyscy nas spisywali na straty, a my udowodniliśmy, że z nami jest ciężko rywalizować, ciężko jest grać. I myślę, że nie położyliśmy, tak jak tu się mówi kolokwialnie, głowy w piasek, tylko wyszliśmy, graliśmy miejscami równy z równym. Szkoda straconych bramek, bo tracimy dwie bramki z stałych fragmentów gry. Gdzieś jedną bramkę też trochę nieudolności, z braku komunikacji, ale myślę, że dla kibiców, dla wszystkich sympatyków tego klubu mecz na pewno fajny, ciekawy, 6 bramek. Szkoda tylko, że przegrywamy, ale mówię, myślę, że podsumowując ten mecz, zagraliśmy naprawdę, naprawdę dobry mecz.
Dzień dobry. Podsumowując ten mecz, to mieliśmy na ten mecz swój plan. Chcieliśmy grać, chcieliśmy atakować, chcieliśmy stresować, stwarzać sytuację. W pierwszej połowie fajnie to wyglądało. Parę z takich sytuacji, może nie stuprocentowych, ale takich zaczepnych, z którego mogła paść bramka. Martwią na pewno stracone bramki ze stałych fragmentów gry, bo gramy z dobrym zespołem, jednym z obecnie z najlepszych w województwie i nie możemy tak tracić bramek ze stałych fragmentów gry, z rzutów z autu, z rożnego. Trzecia bramka, która straciliśmy, to sytuacja boiskowa, nie fart, jak to się mówi, odbita piłka, rykoszet i strzelają bramkę. Jest 3-2 i jestem zawiedziony, że nie utrzymaliśmy nawet tego wyniku 3-2, bo ciągle bylibyśmy w grze, mielibyśmy jakieś szanse, bylibyśmy blisko, żeby strzelić bramkę na 4-4, a tak nie oszukujmy się, przy bramce na 4-2 zeszło z nas powietrze i Concordia mogła grać już swoją grę, mogła rozgrywać piłkę, dłużej się przy niej utrzymywać, była pewniejsza siebie, także ten nasz pressing też już można powiedzieć był taki trochę dziurawy. Także na pewno dziękuję chłopakom, bo pokazali, że potrafią rywalizować na takim poziomie, na poziomie czwartoligowym, bo Concordia, przypomnijmy, po pierwszej rundzie jest na trzecim miejscu, także to jest bardzo dobry przeciwnik, a chłopaki pokazali, że potrafią grać, potrafią rozgrywać akcje, że umieją zagrać na 2-3 kontakty, że potrafimy zagrać kombinacyjnie, to nas cieszy, ale no, generalnie plan był taki, żeby powalczyć, żeby wygrać, żeby przejść, bo po to wychodzi się na boisko, także trochę jesteśmy po prostu smutni, zawiedzeni, ale za tydzień zaczynamy ligę i trzeba będzie walczyć w lidze. Dzięki.
<clears throat> Tak jest, za tydzień rozpoczynamy ligę. Perkun Orżyny przyjeżdża do Olecka. Prawdopodobnie mecz na sztucznej murawie, chyba że będzie wiosna, to wtedy zagramy na głównej murawie. Dziękujemy panowie i do zobaczenia za tydzień.